Pneumatyczne zawory sterujące są bardzo popularne w zakładach produkcyjnych na całym świecie. Wynika to z ich długiej historii eksploatacji i technicznego wyzwania stworzenia elektrycznych siłowników o lepszej wydajności sterowania niż te pneumatyczne. Ostatnie znaczące postępy w dziedzinie materiałów magnetycznych umożliwiły opracowanie silników krokowych, które zapewniają pewną pracę poprzez zastosowanie prądu pulsacyjnego. Dzięki nim możliwe jest bardzo precyzyjne sterowanie. Zawory sterowane elektrycznie zostały stworzone w celu zapewnienia płynnej pracy z rozdzielczością dużo powyżej jednej tysięcznej i braku efektu przeregulowania. STEPTOP to seria elektrozaworów napędzanych silnikiem krokowym produkcji M-System. Elektryczne zawory regulacyjne STEPTOP nie wymagają żadnego źródła powietrza, które jest obowiązkowym wymogiem dla pneumatycznych zaworów sterujących, w tym sprężarek, osuszaczy powietrza, przewodów powietrznych, zaworów redukujących ciśnienie i filtrów. Sterowanie rozpoczyna się natychmiast po podłączeniu zasilania i przyłożeniu sygnału cztery dwadzieścia miliamperów. W rezultacie niektóre szacunki pokazują redukcję kosztów aż o jedną piątą w porównaniu do rozwiązania pneumatycznego. Zużycie energii można również zmniejszyć do jednej dziesiątej ilości zużywanej przez urządzenia pneumatyczne. Produkcja elektrozaworów w wykonaniu przeciwwybuchowym jest trudna, lecz możliwa. M-System zdecydował się na ambitny projekt zastąpienia pneumatycznych zaworów sterujących elektrycznymi zaworami STEPTOP. Zestaw pokazowy o rozdzielczości jednej tysięcznej umożliwia zademonstrowanie działania innowacyjnej technologii STEPTOP w obszarze elektrycznych zaworów sterujących.
M-System oferuje dwie serie elektrozaworów STEPTOP. Kompaktowa seria MiniTop i standardowa seria ServoTop dwa. Modele o ruchu liniowym i obrotowym dostępne są w przypadku obu serii. Każdy model wykorzystuje silnik krokowy, dzięki któremu zachowany jest dobry balans pomiędzy wysoką mocą a wysoką rozdzielczością. Tutaj przedstawiono schemat elektrozaworu MiniTop M S P pięć o ruchu liniowym, który został użyty w zestawie pokazowym. Silnik krokowy zamontowany jest w tym miejscu. Silnik krokowy ma strukturę złożoną ze stałego wirnika magnetycznego otoczonego wieloma elektromagnesami, które tworzą stojan. Gdy do elektromagnesów przykładany jest prąd pulsacyjny, wał wirnika obraca się dokładnie o stały kąt. Wał silnika zaworu MiniTop wykonuje jeden obrót co dwadzieścia cztery impulsy. Końcowy wyjściowy trzpień siłownika wykonuje jeden pełny skok co każde dwadzieścia osiem tysięcy osiemset impulsów. Liczby te odpowiadają więc teoretycznej rozdzielczości wynoszącej jeden do dwudziestu ośmiu tysięcy ośmiuset na impuls. Ruch obrotowy silnika krokowego jest przekształcany na ruch liniowy za pomocą mechanizmu przekładni redukcyjnej. Potencjometr liniowy jest podłączony bezpośrednio do trzpienia wyjściowego, a pozycja trzpienia jest przekazywana z powrotem do obwodu sterującego. Teraz użyjmy zestawu demonstracyjnego, aby zobaczyć rzeczywistą pracę urządzenia. Ten obszar to MiniTop. Działanie trzpienia wyjściowego jest pokazane na wskaźniku zegarowym. To jest regulator wejściowy używany do ustawiania pozycji. Czterocyfrowy miernik panelowy wyświetla zadaną oraz faktyczną wartość pozycji zaworu. To jest schemat blokowy zestawu demonstracyjnego. Pozycja ustawiona przez regulator wejściowy jest konwertowana przez konwerter sygnału z potencjometru i podawana do obwodu logicznego sterowania silnikiem. Jednocześnie parametr pozycji jest wyświetlany w cyfrowym liczniku panelowym.
Pozycja wykryta przez potencjometr liniowy jest przekształcana na sygnał cyfrowy przez dwunastobitowy przetwornik analogowo-cyfrowy i wprowadzana jako wartość sprzężenia zwrotnego do obwodu logicznego sterowania silnikiem. Jednocześnie jest wyświetlana w cyfrowym liczniku panelowym. Obwód logiczny sterowania silnikiem wykorzystuje algorytm sterowania predykcyjnego do cyfrowego sterowania silnikiem krokowym, aby ustawiona wartość była zgodna z wartością sprzężenia zwrotnego. W rezultacie można osiągnąć rozdzielczość lepszą niż jedna tysięczna. Gdy wartość zadana zostanie zmieniona, pozycja wyjściowa podąża natychmiast za nią, aby dopasować się bez efektu przeregulowania. A teraz obróćmy regulator wejściowy. Zwróćmy uwagę na różnicę w wartości zadanej i faktycznej. Jest różnica w najmniejszej, ostatniej cyfrze. Cyfrowe mierniki panelowe mają zakres od jednego do pięciu woltów, co oznacza, że różnica ta wynosi tylko jedną czterotysięczną. Teraz zobaczmy te sygnały na wykresie trendów w rejestratorze tabletowym M-System. Jest to rejestrator nowej generacji, który może wyświetlać wykres trendów na tablecie, smartfonie i każdym innym urządzeniu posiadającym przeglądarkę internetową. Kiedy sygnały napięciowe, zadana i faktyczna wartość pozycji trafiają na rejestrator tabletowy, na wykresie pojawiają się znaczniki trendu. Teraz powoli przekręcamy regulator wejściowy. Zmiana sygnału wejściowego sygnalizowana jest przez niebieski ślad, a sygnał wyjściowy przez czerwony ślad. Widać, że czerwony bezbłędnie śledzi ruch niebieskiego. Oznacza to, że siłownik porusza się płynnie, bez przeregulowania. Widać, że nawet jeśli sygnał wejściowy zmienia się szybko, sygnał wyjściowy reprezentujący położenie nadal nie jest przeregulowany.
Teraz przyłóżmy siłę do trzonu wyjściowego. Wskaźnik i czujnik zegarowy prawie się nie poruszają. Widać więc, że nawet w zastosowaniach jako zawór kontrolny siła reakcji płynu nie ma wpływu na sterowanie. Widzieliśmy więc, że siłowniki elektryczne STEPTOP mają następujące cechy. Rozdzielczość znacznie powyżej jednej tysięcznej, wydajne sterowanie bez przeregulowania oraz znikomy wpływ siły reakcji płynu na pracę siłownika. Te wyjątkowe zalety sprawiają, że siłowniki elektryczne STEPTOP są lepsze od modeli pneumatycznych. Elektryczne siłowniki STEPTOP są już używane w wielu aplikacjach dotyczących procesów automatyki przemysłowej i automatyki budynków. Ich zastosowanie rozszerza się również na obszary przemysłu i urządzeń, takich jak turbosprężarki, agregaty chłodnicze i maszyny do przetwarzania żywności. Rozpoczyna się era elektrycznych zaworów sterujących. STEPTOP może być wykorzystany w szerokim zakresie aplikacji wymagających precyzyjnych ustawień dla instalacji i urządzeń użytkownika. Koniecznie zapoznaj się z serią STEPTOP. Dakpol, oficjalny dystrybutor M-System, z radością udzieli pomocy przy zapytaniach. Serdecznie dziękuję za uwagę. Aby uzyskać więcej informacji na temat zestawu pokazowego i rejestratora tabletowego pokazanych w tym filmie, skontaktuj się z firmą Dakpol.